Good morning, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie. pierwszego lipca, kochani, jestem, wróciłam, więc jak najbardziej, kochani, tak jak zapowiadałam Wam to dwa dni temu, że przez dwa dni mnie nie będzie, dlatego mieliście taką zbiorową kartę dnia na dwa dni łącznie. No ale dzisiaj, moi drodzy, póki jest piątek, moi drodzy, jak najbardziej oczywiście robimy sobie kartę dnia. I moi drodzy, startujemy, tak? Lecimy, słuchajcie, z tematem, bo tutaj też nie ma sensu, kochani, żebyśmy stopowali to wszystko bardzo mocno. I cóż, co ja chciałam powiedzieć jeszcze? Coś jeszcze Wam chciałam powiedzieć. Aha, no jestem bardzo ciekawa, kochani, jak tam te wasze dwa dni bez karty dnia takiej codziennej przeszły. Mam nadzieję, kochani, że bardzo dobrze, bo te karty zbiorowe, powiem Wam szczerze, to były mega optymistyczne. No i mam nadzieję oczywiście, że w takim optymistycznym akcencie te dwa dni, kochani, spędziliście. No ja nieco w mniejszym, tak, ponieważ mój wyjazd to był pogrzeb, moi drodzy, no i tutaj, no cóż, no nie były to okoliczności za bardzo sprzyjające ym, radości, może nazwę to tak, albo przynajmniej powinny być takie troszeczkę bardziej, wiecie, w powadze zachowane i takie, takie były. No ale moi drodzy, y, wszystko jest już ok. Wracamy do pracy, wracamy, słuchajcie, do kart, wracamy do czytań yy, i kochani moi, zaczynamy dzień pierwszego lipca oczywiście od karty porady, która na dzień dzisiejszy brzmi, że mamy ustalać jakieś granice. Moi drodzy, nie wiem jakie, nie wiem z kim, nie wiem czy tylko własne, czy mamy po prostu ustalić granice Zenkowi, do którego momentu może cokolwiek działać i robić, moi drodzy, bo to może być różnie i podróżnie. Każdy z nas być może te granice będzie ustalał, nie wiem, w różnych powiedzmy odsłonach, różnych aspektach, czy między różnymi osobami, moi drodzy. Ale dzisiejszy dzień jest dobrym dniem, nawet na to, że nawet jak tego nie planujecie, to jest to bardzo dobry dzień, moi drodzy, na to, aby te granice poustalać, żeby, nie wiem, wytyczyć jakieś pewne wytyczne, tak? Których się będziemy, moi drodzy, trzymać, których nie będziemy nawet przekraczać, tak, jako to granica, moi drodzy. Więc dzisiaj, jeżeli ktoś chciał, planował, myślał o tym, ale jakoś tego nie uskuteczniał, to dzisiejsza energetyka dzisiejszego dnia, kochani, sprzyja takim oczywiście działaniom. Więc, moi drodzy, wytyczamy, wytyczamy, ustalamy. A póki co, kochani, sprawdzimy sobie każdy znak zodiaku i zobaczymy, co też dla każdego z nas dzisiejszy dzień chce przynieść. Baranek. <clears throat> Dla baranka, kochani, nowy początek, całkowicie nowa droga, słuchajcie, jakieś, no jeżeli być może po ustaleniu granic, być może faktycznie, moi drodzy, będziecie wchodzić w jakieś faktycznie nowe etapy swojego własnego życia, ale macie kartę zero, kartę start, kartę początków, moi drodzy, kartę nowych jakichś, powiedzmy, klimatów, które musicie, moi drodzy, tutaj być może co niektórzy wprowadzać. Słuchajcie, nowe zasady, oczywiście jak najbardziej również. Nowa praca, <clears throat> nie wiem, jakieś nowe myślenie w danym, w danym temacie. Więc lecimy z koksem <clears throat> z czymś, co po prostu jest nowe, tak? Nowy początek czy nowa, nowe coś tam. Moi drodzy, co dla niektórych, nawet jeżeli nie rozpoczynacie czegokolwiek nowego, karta może oznaczać po prostu zajebisty, słuchajcie, dzisiaj klimat, zajebiste samopoczucie, Cieszenie się tak naprawdę z głupot, nie wiem, miecie takiego fanu, spontanu, moi drodzy, radowania się ze wszystkiego, nie wiem, cieszenia się i podziwiania tak naprawdę, słuchajcie, wszystkiego, co was wokół będzie dzisiaj otaczało, bo jest to też czasami po prostu karta takiego, wiecie, takiego zwariowanego dnia, więc być może co niektórzy będą mieć tylko zwariowany dzień, a co niektórzy będą chcieli rozpoczynać coś nowego. Dobra, co dla byka? Uuu, kochani. No cóż, no cóż, ja myślę, że to nie jest karta dla mnie, kochani, i ja w ogóle tego nie kupuję, nie kupuję tego, żadnych lamentów, żadnych płaczów, żadnych wpakowywania sobie, słuchajcie, noży w serce. No jeżeli ktoś z Was ma ochotę, to proszę bardzo, natomiast no, karta oczywiście będzie pokazywała, słuchajcie, ból, żal, poranione serce, być może ktoś Wam dzisiaj coś powie albo zrobi i, że tak powiem, Wy poczujecie właśnie ten ból serducha, jakieś, powiedziałabym, no takie ukłucia, tak, na tej zasadzie, że coś Was fizycznie zaboli. Niekoniecznie, że wiecie, serce będzie bolało, bo to nie o to chodzi, a tylko taki po prostu, no wiecie, ścisk, smutek, um, nie wiem, żal o coś, jakieś takie rozpaczanie z pewnego powodu, moi drodzy. Nie wiem, co to może być. Ból z powodu rozłąki, bo to emocjonalność. Nie wiem, byki, nie mam bladego pojęcia. Ja, to, to ja, ja generalnie tego nie kupuję, bo ja nie mam zamiaru, słuchajcie, tutaj dzisiaj jakichś lamentów od, o, uskuteczniać, to, to, to w ogóle odpada. A nawet jeżeli ktoś coś powie, kochani, nawet jeżeli ktoś wam czymś dowali, to po prostu wiecie, o co chodzi. No. W każdym bądź razie nie, nie, nie. <laughs> No ale co niektóre byki może stwierdzą, a dobra, popłaczę sobie przez pół godziny, a co mi szkodzi, nie? No, bliźnięta. Dla bliźniąt, moi drodzy, dzisiaj czas odcinania kuponów, to znaczy odcinania tego, co w pewien sposób już bliźniętom nie służy i w pewien sposób bliźniak mówi, po co ja mam w ogóle się pławić w jakimś gównie i po prostu zwyczajnie cz, trzeba to zwyczajnie, kochani, uciąć. Co jeszcze, co niektórzy, kochani, nagle przejrzą na oczy, nagle zobaczą coś takie, jakie jest naprawdę, bo to jest miecz prawdy, moi drodzy, i może zechcą uskuteczniać jakiś plan, wdrożyć coś. Nie, kurwa, nie będzie tak i tak, ja tu mam plan na siebie <clears throat> i krótko mówiąc, gdzieś tutaj będę go realizował po swojemu, tak? Czyli tak, jak sobie tego życzę, tak, jak sobie tego chcę i nikt z boku nie będzie stał i mi mówił, co mam robić. Odcinam się od tego wszystkiego. Więc moi drodzy, taki klimat dla bliźniąt. No, zobaczymy, co będzie. Sprawdzamy raczka. Rak na dzisiaj.
Moi drodzy, ma bardzo dzień emocjonalny, podyktowany królem kielichowym, a więc, moi drodzy, być może wy dzisiaj emocjonalnie będziecie na wszystko, kochani, patrzeć, będziecie szli w pewien sposób z serduchem na dłoni, będziecie kierować się emocjami bardzo mocno, tak, czyli nie tutaj zdrowym rozsądkiem, nie tutaj powiedzmy jakimiś, no wiecie, logicznym myśleniem, tylko właśnie sentymentami, emocjonalnością, moi drodzy, i tego typu rzeczami. Jeżeli to jest nie wasza karta osobowa, no to w takim układzie w stosunku do raków jakiś ktoś um, będzie tutaj okazywał dużo serca, dużo ciepła, dużo czułości, moi drodzy, opieki, troski i tak dalej, i tak dalej, bo jest to ktoś kochający wam i chcący wam to okazywać. Sprawdzamy kartę dla, chociaż Krystyna mi powiedziała, że woli taką kartę na grupie, <laughs> na fejsie. Dobra, Kryśka, to w takim układzie zrobię ci na fejsie. <laughs> Dobrze, co teraz? No to teraz Sobolewska i wszystkie lwy, kochani, i wszystkie lwy na dziś. U. Będziecie pełne energii, pełne żywiołu, moi drodzy. No i tego się właśnie obawiałam, bo Sobolewska jak jest pełna żywiołu i pełna, słuchajcie, ognia i wszystkiego innego, to po prostu ja pierdolę. No ale w każdym bądź razie, moi drodzy, dzień bardzo żywiołowy, bardzo dynamiczny, kochani. Dzień taki, gdzie jak postawicie sobie coś za cel, no to po prostu ten cel osiągacie. To nie jest tak, że na przykład powiecie, dobra, dzisiaj zrobię to i to i potem nagle, a w dupie nic nie wyszło z tego. Nie, dzisiaj po prostu lwy pójdą z impetem naprzód. Jeżeli powiedzą sobie, że przewrócą chatę do góry nogami, to one tą chatę, krótko mówiąc, kochani, przewrócą i nie ma to tamto. Słuchajcie, również taki klimat, w którym będziecie czuły się namiętne, seksualne, takie kobiece i będziecie chciały to eksponować i mało tego, uda się wam to, bo faktycznie może tak być, że w waszym kierunku, kochani, ktoś te komplementy, czy też coś takiego będzie, że tak powiem, wysyłał. Dzień pełen również takiego ognia, moi drodzy, tak? Który tutaj możecie z kimś, moi drodzy, uskuteczniać. Rozmowy na ten temat nawet, tak? No to skoro lew, no to teraz panienka. Dla panny, kochani, dzisiaj również bardzo fajny dzień, bardzo podobny do raka, moi drodzy, bo rycerz kielichowy to jest również takie, wiecie co, albo cieszenie się serducha z jakiegoś powodu, bo coś się wam uda, albo coś będzie szło po prostu zgodnie z planem i będziecie ogólnie, ale mam dzisiaj zajebisty dzień, jak ja się cieszę, jak fajnie, jak super i w ogóle, i w ogóle. <clears throat> Yy, moi drodzy, to jest jedno. A drugie to jest to, że właśnie będziecie chcieli te emocje, to ciepło okazywać, albo ktoś będzie okazywał je wam. No to skoro była panieneczka, to teraz waga. <clears throat> Dla wagi, moi drodzy, dzisiaj, no, waga, kochani, dzisiaj wow, wow, wi, wi, kochani, bo mamy rycerza buław, a więc ochota się tutaj też, widzę, uskuteczni na jakieś wielkie love, na jakieś namiętności, seksualności, moi drodzy, na jakieś obieranie celu, na jakiejś konkretnej kobitce albo, moi drodzy, oczywiście na konkretnym facecie, bo nie wiem, kim jesteście, tak, drogie wagi.
No i gdzieś tutaj ciągnięcie, ciągnięcie w tym kierunku. Moi drodzy, to jest jedna sprawa. Ogólnie to jest również karta działania, tak? Jeżeli nawet nie seksualnego, namiętnościowego i miłościowego, <clears throat> czy też ochoty na to, żeby romansować tutaj ostro z kimś, no to, moi drodzy, oczywiście karta mówiąca tak naprawdę o działaniu, tak? Czyli dzisiaj po prostu, krótko mówiąc, mam do zrobienia to, mam do zrobienia tamto i waga to zalicza punkt po punkcie, po prostu daje radę. Możecie pod koniec dnia, czy też w ciągu dnia uważać, <clears throat> że spoko, loko, wszystko jest git, ze wszystkim sobie oczywiście waga poradzi. No dobra, no to skoro waga już wie, co ma robić, to przechodzimy do skorpiona. Skorpion. Skorpion dzisiaj, moi drodzy, będzie ustalał granice. <laughs> Karta typowo właśnie, kochani, ustalania granic, dokąd ktoś może podejść, a dokąd nie. Jeżeli ktoś będzie do skorpiona podłaził i będzie za bardzo próbował swoje paluchy tam, wiecie, wtykać w nie swoje sprawy, albo będzie się wtrącał, albo będzie coś chciał, to skorpionek, kochani, umiejętnie, bardzo umiejętnie, w pewien sposób, moi drodzy, rozprawi się tutaj po prostu z osobą, którą, no, no niestety nie do końca, kochani, będzie tutaj aprobował, tak? Więc krótko mówiąc, będzie ustalał granice, będzie oporny, nie będzie chciał zbytniego zbliżenia. Oczywiście, kochani, odwracamy też sytuację, bo może też tak być, że to skorpion będzie chciał do kogoś się zbliżyć, a jakaś inna osoba niestety nie będzie pozwalała skorpionowi zbyt bardzo dotrzeć, albo krótko mówiąc, będzie na nie, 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 tak? Więc tutaj jakby w pewien sposób mm, zobaczymy, w którą stronę to się obróci. No to teraz strzelec. <clears throat> Kochani, strzelec dzisiaj ma kartę albo podróży, albo będzie gdzieś chciał wyjechać, albo będzie o tym rozmawiał, o jakimś wyjeździe gdzieś. Względnie, moi drodzy, i to bardziej czas, znaczy w ogóle ta karta bardziej tego się tyczy, że ktoś ma ochotę zamknąć stare drzwi i pójść do przodu, ale nie wiem w jakiej tematyce, czy będziecie chcieli coś zostawiać i po prostu powiedzieć, ja już nie chcę patrzeć na to, co było wstecz, ponieważ tam to było złe, niedobre, niewygodne dla mnie i krótko mówiąc, pomimo tego, że nie wiem, co mnie czeka w przyszłości, bo to jest taka karta, że ktoś nie wie, co jest na drugiej stronie brzegu, ale ma ochotę na ten drugi brzeg przepłynąć, tak? Czyli zostawić wszystko to tu, co jest i popłynąć do przodu. Karta bramy, karta przejścia, moi drodzy, a więc ja płynę, ja chcę czegoś doznać, ja chcę czegoś tam, pomimo tego, że cholera wie, co mnie czeka, a co nie, ale odważnie płynę do przodu. Więc w dużej mierze, kochani, co niektóre strzelce mogą zechcieć coś takiego, przynajmniej planować albo zrobić. Względnie wyjazdy. Być może ktoś z Was gdzieś planuje wyjazd albo jest w podróży w dniu dzisiejszym. Koziorożec. U koziorożca, moi drodzy, no, mamy dzisiaj, kurczę, dużo tutaj widzę jakichś lowów, kochani, bo mamy również kartę mówiącą właśnie o tym, co powiedziałam, do, do między innymi do, o Jezus, do raka i do, mm, Do raka i do kogo? I do panny. Moi drodzy, że również dzisiaj dzień podyktowany tymi emocjami, okazywaniem ciepła, okazywaniem czułości, miłości, słuchajcie, tęsknoty być może za kimś, jak i druga strona medalu, że ktoś to wszystko będzie okazywał oczywiście koziorożcowi. A więc miejmy to, kochani, na uwagę, że to się może w obie strony poobracać. Słuchajcie, co dla niektórych mówi mi to gdzieś tutaj z tyłu, że będziecie tęsknić za kimś, tęsknić za miłością, za tą czułością, że co niektórzy jej nie mają i nie będą dzisiaj otrzymywać i nie mają komu tego dać. Ale gdzieś, kochani, takie sentymenty mogą się w was również rozbudzić i wy będziecie tęsknić właśnie za tego typu klimatami. Być może jakaś grupka koziorożców, no takich się dzisiaj znajdzie. Co u wodnika? U wodnika, Matko Boska, co ten wodnik ostatnio mi tutaj w siódemce mieczy wychodzi? Kochani, no siódemka mieczy, karta oszustwa, karta kłamstwa, karta manipulacji, karta robienia kom, nie wiem, czegoś za plecami. I oczywiście, moi drodzy, to wszystko, co wymieniłam, może robić wodnik. Wodnik, po prostu wodnik. Ja już nie mówię, że komuś, czy, czy, czy sobie samemu będę, będę się oszukiwała. No, czy będę się oszukiwał. Będę sam siebie kłamał, będę, nie wiem, coś tam, coś tam. Będę sobie wpieprzał do głowy jakieś głupoty. Bo może tak oczywiście też być. Ale może też tak być, że to wodnik robi fizycznie, tak? Że kłamie, oszukuje, nie mówi prawdy, manipuluje, ukrywa coś. Fizycznie, bo tak chce. Nie, to nie jest to, że siebie samego, tylko załóżmy w stosunku do jakiejś konkretnej, kochani, osoby. Ale może tak też być i odwracamy tutaj właśnie tą, słuchajcie, odwracamy tą sytuację, że ktoś w otoczeniu wodnika to kłamca, oszust, moi drodzy, manipulator a, i osoba, która za plecami wodnika odwala jakieś akcje. Więc, moi drodzy, może też tak być, może być w drugą stronę. Nie mam bladego pojęcia. Wodniki, apel do Was. Proszę mi, proszę mi tutaj jakby powiedzieć, o co tutaj kuźwa chodzi. No dobra, ryby. A u ryb, moi drodzy, dzisiaj karta czego? O Boże, no wy to już wiecie co, ryby, zakończyliście po prostu ten cały rozkład tak dramatycznie, że mi ręce opadły. Co to znaczy pięć mieczy? To jest karta, kochani, mściwości, to jest karta wbicia komuś noża w plecy, to jest karta takiego kąśliwości bardzo mocnej, więc nie wiem, czy to wy, drogie ryby, dzisiaj macie komuś ochotę wpakować nóż w plecy, niespodziewanie się tak zachować, że kochani, że druga osoba po prostu padnie, wiecie, z wrażenia, kurczę, jak wy tutaj e, powiecie parę słów takich, a nie innych, że, że coś tam, czy też ktoś wobec was zachowa się dzisiaj niewłaściwie, czyli do tego stopnia, że po prostu rozegra karty na tej zasadzie mam wszystko w dupie, ma być po mojej stronie.
Ale to też jest karta, kochani, porażki. A, czyli takiej sytuacji, że może Wam dzisiaj fizycznie coś nie wyjść. Porażka, no nie wiem, zaplanowali, zaplanowaliście sobie to, czy tamto, czy wamto i nagle te wszystkie plany się po prostu pieprzną, bo to nie wyjdzie. Porażka, ktoś coś ugrał w inną stronę i nie poszło to tak, jak ryba sobie tego, kochani, życzy. Względnie karta ostrego zawalczenia tutaj o pewne sprawy, które są dla ryby ważne, nie patrzenia na nic. Bo też tak może być. Ale coś tutaj, kochani, ewidentnie jest nie halo dzisiaj. Może chwilowo oczywiście. Skarby moje, ja kończę tutaj karciochę dnia. Zapraszam wszystkich, kochani, na kawę, herbatę, na co tam macie ochotę. I myślę, że słyszymy się później, bo mamy, słuchajcie, zaraz weekend, a więc te wszystkie czytania, tygodnióweczki, kochania, czytania być może weekendowe, być może jakieś temaciki dnia, jak coś mi wpadnie fajnego do głowy, będziemy sobie robić. Buziak.